To jest pierwszy cud Kościoła. Przy wejściu do świątyni znajdzie się Piotr i Jan, charyzmat i urząd. Znajdą tam człowieka, który jest chromy od urodzenia, nigdy nie chodził. Można powiedzieć, że nigdy nie poczuł, co to znaczy być człowiekiem, być wyprostowanym, móc samodzielnie się przemieszczać. Według Starego Testamentu chorzy, kulawi, ludzie, którzy mają jakieś takie dysfunkcje, oni nie mogli wchodzić do wnętrza świątyni. Teraz dowiadujemy się, że o godzinie dziewiątej stoją u progu świątyni Piotr, Jan i znajdują chromego. I to, co mają mu do dania, to przywracają mu możliwość chodzenia. Po raz pierwszy stanie na własnych nogach i wejdzie do wnętrza świątyni. Dlaczego Łukasz pisze, że to o godzinie dziewiątej? Dlatego, że o dziewiątej umarł Pan Jezus na krzyżu. Jak to zobaczysz, to zobaczysz, że ta Jego śmierć stała się dla nas źródłem życia. Dała dostęp do Boga. On może teraz wejść do świątyni w mocy Jezusa Chrystusa. Nie ma innej mocy, która czyni znaki. My cały czas w imieniu Jezusa Chrystusa jako Kościół uzdrawiamy i pozwalamy, żeby Bóg ocalał nasze człowieczeństwo.
Czasem zdarzają mi się takie sytuacje i bardzo tego nie lubię, kiedy na przykład idę drogą, mijam się z kimś, ten ktoś mówi mi cześć i ja wtedy nie kojarzę, kim jest ta osoba. I to jest straszne uczucie, ponieważ widać w kimś jakąś ogromną radość z tego, że mnie spotkał, a ja nie potrafię skojarzyć, kim ten ktoś jest. I myślę sobie, że to jest troszeczkę podobne uczucie do tego, które towarzyszyło uczniom idącym w drodze do Emaus. Oni Pana Jezusa nie rozpoznali, chociaż przecież pewnie był jakoś odmieniony po zmartwychwstaniu, ale był tym samym człowiekiem, żyjącym. I wcale im nie przeszkodziło to, że w rozmowie mówił o tym samym, o czym mówił wcześniej Jezus. Wyjaśniał im pisma, tłumaczył to wszystko, po co było przyjście Mesjasza. I potrzeba było jednego wydarzenia, które wszystko zmieniło, jakiegoś najbardziej intymnego momentu, który być może znali, być może znali z ostatniej wieczerzy, być może znali z, z innych spotkań z Jezusem, kiedy łamał wraz z nimi chleb.
Ale to właśnie to wydarzenie otwarło im oczy. To właśnie to wydarzenie sprawiło, że go rozpoznali. Ale kiedy to się stało, było już za późno, by go uchwycić, bo nie było go już pomiędzy nimi. I tak sobie myślę, że Eucharystia jest dla nas ciągle takim przypomnieniem. Przypomnieniem o tym, że Pan Jezus jest żywy pomiędzy nami, że pomiędzy nami trwa, że nieustannie jest tu po to, żeby nas karmić. I kiedy zaczniemy tak patrzeć na Eucharystię, jako na spotkanie z żywym Bogiem, które zawsze jest obietnicą, które zawsze jest przypomnieniem tego, co ważne w naszym życiu, tego, co nas do życia prowadzi, to przestaniemy widzieć w niej tylko i wyłącznie obowiązek, który należy spełnić, ale zaczniemy widzieć w Eucharystii źródło życia, źródło, z którego bije moment spotkania z żywym Bogiem, z tym, który zna całą prawdę o mnie, z tym, który tą prawdę kocha, z tym, który tą prawdą o sobie samym, o mnie, chce się ze mną dzielić po to, żeby mnie do siebie przyprowadzić. Może pora dzisiaj zadać sobie pytanie, czy chcę, czy potrafię, czy mam pragnienie w sobie, żeby Jezusa ciągle na nowo w Eucharystii rozpoznawać.